Witam, zapraszam na ulubieńców maja. Będą tutaj rzeczy zarówno kosmetyczne, jak i takie, które ciężko mi było do czegokolwiek przyporządkować. I tak, zapraszam. Pierwsza rzecz jest to płyn micelarny, który używam już od kilku miesięcy, to jest już moje trzecie albo czwarte opakowanie. Tutaj właśnie mam już skończony, także widać, że go lubię. Wcześniej używałam Biodermy, Bourjois, one są moim zdaniem bardzo, bardzo podobne, mnie nie podrażniają. Jeśli ktoś ma z tym problem, to oczywiście musi wybrać dla siebie taki, który nie będzie tego robił. Ale ten jest najczęściej w promocji, jakoś tak po niego sięgam. Dobrze zmywa makijaż, ja nie używam eyelinera, czasem mi się zdarza, ale nie za często, więc nie mam z tym problemu. Tusz się pięknie zmywa, tak samo jak reszta makijażu twarzy. Druga rzecz to jest woda termalna, którą nie sądziłam, że kiedykolwiek kupię, bo wydawało mi się to produktem takim zbędnym. Otóż wcale tak nie jest. Przyjaciółka kupiła mi taką malutką buteleczkę tej samej wody i po prostu się zakochałam. Właśnie 2 dni temu kupiłam pełnowymiarowe opakowanie. Przecenione jest teraz w Super-Pharm z 34 na 23,79. I ja ją używam codziennie do pielęgnacji twarzy, czyli na oczyszczoną buzię psikam sobie troszeczkę właśnie tej wody. Lub wczoraj również dostałam olbrzymie podrażnienie po goleniu na nogach i bardzo mnie skóra piekła, w ogóle była zaczerwieniona z chrostkami, coś strasznego. Spsikałam sobie tą wodę, po pół godzinie wszystko minęło, także ja jestem zachwycona i teraz myślę, że będzie to kosmetyk, który <laughs> zawsze będę po prostu miała pod ręką. Balsam, który właściwie jest pomadką i błyszczykiem w jednym moim zdaniem. Jest to Nivea Vitamin Shake Cranberry and Raspberry. Super, ja ją uwielbiam. Wróciłam do niej właśnie latem, ponieważ używałam ją w tamtym roku. Ona ma w sobie jakiś tam malutki filtr, ale to nie jest dużo, 10 albo 15. Nie jestem pewna. W każdym bądź razie daje przepiękny kolor i taki leciutki blask na ustach, co jest zawsze mile widziane. Używam ją wtedy, kiedy nie mam nic na ustach, a nie chcę, żeby one były takie zupełnie gołe. Wtedy to jest świetny produkt i szybki, wygodny, nie trzeba patrzeć w lusterku przy nakładaniu. Także super. Maseczki, o których przypomniała mi dziewczyna z kwiatkiem. Ja już kiedyś, bardzo, bardzo dawno temu używałam z moją mamą. Teraz jadę na weekend do domu, także myślę, że jej przywiozę właśnie. Ja je kupiłam akurat w Hebe za 4,99 i jest to Very Berry Strawberry Soufflé, <laughs> czy jakkolwiek to się czyta. W każdym razie używałam właśnie wczoraj już tej Very Berry. Pięknie nawilża, skóra jest gładziutka. Już dawno nie czułam się tak dobrze po zastosowaniu jakiejkolwiek maseczki, także dziewczyna z kwiatkiem, <laughs> dziękuję.
Dwa lakiery, które używam przez cały ten okres, odkąd je kupiłam. Teraz mam taki różowy i to jest Isn't She Precious, a drugi jest Reggae Splash. Obydwa są z Rimmela, trzymają się do 7 dni, myję w nich naczynia, sprzątam wszystko, nic nie ma nawet odprysku. Zmywam je po prostu po tych 7 dniach, nie dlatego nawet, że coś tam się dzieje, tylko dlatego, że paznokieć odrasta i tutaj są takie nieestetyczne luki i dlatego tylko zmieniam ten lakier, ale mój hit. Pozostając przy temacie Rossmanna i tej promocji rossmannowskiej, również pokazywałam korektor, który właśnie wtedy kupiłam i jest to L'Oreal Lumi Magique. Ja go już wcześniej również używałam i jest to odcień Light. W pędzelku pięknie rozświetla okolice pod oczami. Może ja go nie używam po to, żeby jakoś specjalnie zakryć te cienie pod oczami, jednak moja skóra ma taki żółtawy troszeczkę odcień i bardzo widać mi żyłki i właściwie do tego go stosuję i sprawdza się w tym celu świetnie. Jeśli kogoś interesowały tylko te produkty, jeśli chodzi o pielęgnację i kolorówkę, no to będzie niestety już w tym miesiącu tyle. Ale rzecz, którą bardzo polubiłam, jest to również Rossmann i jest to taki shaker, który właściwie zobaczyłam u Szafki pierwszy raz i kupiłam go, bo teraz jest za 9,99 u nas. Ma tutaj taką siateczkę, dzięki czemu wszystko nam bardzo ładnie ma się rozblendować, jeśli chcemy coś w nim zamieszać. <laughs> Ale ja go używam również do wody z owocami, które również są w przepisach Szafki, także zajrzyjcie sobie na jej kanał, bo są świetne. No i właśnie przed chwilą do tego celu go używałam, tylko przemyłam, żeby Wam szybciutko pokazać. Jest zamykany, bardzo dobra pojemność, to jest 700 ml. I od tamtego czasu właśnie, odkąd zobaczyłam ten filmik, zaczęłam pić więcej wody, bo ja od dziecka mam coś takiego, że jeśli coś jest w ładnym opakowaniu, w fajnej butelce czy kubku, to jakoś <laughs> bardziej mi się chce pić tą wodę czy jakikolwiek napój, dlatego dla mnie to jest świetne rozwiązanie. Książka, którą aktualnie czytam, to jest książka mojego brata, wzięłam ją sobie i nie sądziłam, że mi się spodoba, jednak jestem na razie oczarowana. Jest to Andrzej Sapkowski, Wiedźmin Sezon Burz. Także jak widać jestem mniej więcej w połowie, bardzo mi się podoba. Niestety nie mam tyle czasu, żeby ją czytać, nad czym bardzo ubolewam, ale zbliża się sesja i trzeba się tym zająć. Ale myślę, że skończę ją pewnie do końca tego miesiąca i będę musiała na razie odstawić niestety książki. Jednak na wakacje na pewno będzie tego więcej. Jeśli chodzi o seriale, to tutaj mam dwa, które uwielbiam. Są dosyć znane i myślę, że już na pewno wszyscy o nich słyszeli. Pierwszy z nich są to Pamiętniki Wampirów, które mogą się z początku wydawać jako taki romans i coś bardzo banalnego, co w ostatnich sezonach zdecydowanie moim zdaniem przynajmniej się zmieniło. Jest to bardziej taki horror, <laughs> przynajmniej w moich kategoriach, bo ja się bardzo szybko czegoś boję.
No i ten sezon był bardzo ciekawy. Skończył się teraz, niestety trzeba czekać chyba do września albo października, nie jestem pewna, nad czym bardzo, bardzo ubolewam, no ale niestety. Także to oglądałam właśnie przez ten miesiąc, a drugi to jest Jej Szerokość Afrodyta, który wrócił jakiś już czas temu na antenę. Bardzo go lubię, jest zabawny, z poczuciem humoru, także ten również polecam zobaczyć, ale ten drugi wydaje mi się, że już bardziej jest tak jednak dla dziewczyn, także <laughs> to wszystko i do zobaczenia w następnym filmiku.